Dla mnie Budka Suflera jest jednym z dwóch albo trzech najważniejszych zespołów polskich i do których najchętniej sięgam, słucham, uwielbiam koncert w Carnegie Hall na przykład.
Tak.
Ale jest jeden utwór, który ma dla mnie szczególne znaczenie, jest szczególnie ważny. To jest ten, o którym pan wspomniał, Cień Wielkiej Góry, ze względu na moje doświadczenia także wspinaczkowe górskie.
Tutaj należałoby wrócić do 75 roku lub nawet 4, i chyba w grudniu, i człowieka, który pisał wtedy teksty dla nas wszystkie, do Adama Sikorskiego, który był bardzo bliskim znajomym dziennikarza z lubelskiego radia, pana Stepka, który zginął w Himalajach jeszcze z drugim kolegą. <clears throat> To był chyba 74 rok. Oni zginęli w Himalajach, a pan Stepek był tutaj pracownikiem, był dziennikarzem lubelskiego radia, w związku z tym Adam go doskonale znał. Ja go znałem, ale niewiele, bo spotykaliśmy się na korytarzu. I to była inspiracja do napisania tekstu pod tytułem Cień Wielkiej Góry i powstał w sumie pieśń taka no poświęcona temu, o czym pan doskonale wie, a ja tylko jestem tego takim obserwatorem dalekim. I przypuszczam, że pan w tej piosence odbiera znacznie więcej niż ja jako zupełny laik w sprawach wspinaczy i w sprawach himalaizmu.
Jest pan muzykiem, co rzadko się zdarza, zaangażowanym w sprawy społeczne. Co pana motywuje do tej pracy, do tej działalności?
Powiem panu, to jest tak, że jeżeli właściwie człowiek jest w miarę spełniony zawodowo, no przecież muzykowanie, muzyka rockowa, rozrywkowa, jak ją tam będziemy nazywać, z moim zawodem od tych 40 z górą lat. Jeżeli ma właściwie tutaj pozałatwiane sprawy ambicji i własnego ego, no to zawsze przychodzi taki moment, że człowiek się zastanawia, a może można byłoby zrobić coś więcej, coś inaczej. Ja przyjdę, Jurek, do ciebie tam. Przyjdę później do ciebie. I dlatego też właśnie 10 lat temu pomyślałem, dostałem propozycję kandydowania do Senatu. I myślałem sobie, dlaczego nie.
No i tak to się zaczęło.
Kilka miesięcy temu Andrzej Duda został prezydentem. Dla wielu obywateli to był nieoczekiwany wybór, a jednocześnie przyniosło to wielką nadzieję.
To prawda.
Czy pan widzi na szansę zmiany społecznej w Polsce, zmiany na lepsze, nie tylko zmiany politycznej?
Wie pan, to, co się stało przez ostatnie 8 lat, przez ostatnie 10 lat, bądźmy jakoś tam już sprawiedliwi, to nie jest rzecz do załatwienia w przeciągu miesiąca czy jednej kadencji prezydenta. Został wydłubany potworny dół w społeczeństwie, między dwoma ugrupowaniami, które w początkowej wersji wychodziło z jednego pnia, prawda, generalnie ogólnie rzecz biorąc solidarnościowego. I przez te 10 lat został wykopany niewyobrażalny rów, który też ten dół jest, on przechodzi przez miejsca pracy, domy, są rodziny podzielone. To jest w ogóle niewyobrażalna rzecz. To, co zostało wykonane przez te 10 lat, to podzieliło Polaków w sposób taki, no, wydaje się, przede wszystkim chory, po pierwsze, po drugie tak głęboki. I doprowadzili do sytuacji takiej, że w tej chwili nawet taka osoba jak pan prezydent Duda, który też w nim widzi się nadzieję na inny sposób prowadzenia polityki, na inny sposób prowadzenia dyskursu politycznego. Bo polityka to nie jest jednomyślność, tylko to jest wiadomo, to jest wielość zdań, ale nie wielość zdań na zasadzie okładania się łomami po głowie, bo to do niczego nie doprowadza, to tylko doprowadza do całkowitej polaryzacji na scenie i politycznej, wszystkim społecznej. To widać na co dzień. Przecież w końcu rozmawia i pan, i ja rozmawia z ludźmi i tak dalej. Jedni są po jednej stronie, drudzy są po drugiej. I mało tego, stopień agresji w stosunku do siebie jest niewyobrażalny.
Czy chciałby pan pozdrowić poznaniaków? Czy jest coś, czego chciałby pan życzyć poznaniakom i Wielkopolanom?
Jasne, że chciałbym, życzę Poznaniakom, Wielkopolanom wszystkiego najlepszego, ponieważ jak przejeżdżam przez Wielkopolskę, mówię to zupełnie, zupełnie szczerze, to jadąc przez Polskę, mam Polskę objeżdżoną bardzo gruntownie, to wjeżdżam do Wielkopolski jak do troszkę innego kraju. Wy sobie z tego nie zdajecie sprawy, ale jak się jedzie pociągiem, czy jedzie się samochodem, to wjeżdża się do Wielkopolski, to jest inny kraj.
Bardzo miłe. Czy DobraZmiana jest możliwa?
No, myślę, że być powinna i jest możliwa i miejmy nadzieję, że nastąpi.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.